PIRA, witam w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Na początek rajdzik na Giratinę, później odebranie Ho-Oha za questy z regionu Johto. No i to se na róg przesunę kamerkę. No i co tam jeszcze będzie? Aha, i na koniec, kurczę, po kolei omówię, co trzeba w tych questach robić. Od początku do końca wszystko. No to zaczynamy rajda. Ale mi się spać chce.
Mi też.
Czemu?
Bo się nie wyspałam. A tobie czemu?
Bo ciężki weekend. Jakbym po piątku nie był zmordowany tak, jak byłem, to przy tym ile spałem, to sądzę, żebym może było git. Jakby nie to, że chciałem te questy jak najszybciej dokończyć z Ligi Johto, to bym, kurczę, jeszcze pewnie spał do tej pory. Aha, i druga kwestia, no to raid passa mam z wczoraj, no to tym bardziej musiałem jeszcze rajdów pilnować dodatkowo oprócz questów. Bo questy to jeszcze lightowe, że w jeden dzień można spokojnie zrobić, a czas na nie był. Do piątku chyba do 13 są. A ogólnie z tymi questami nie wiem, czy ty zauważyłaś, ale one były wcześniej ten. Nie o 13 wyszły w piątek, tylko one już były dzień wcześniej wieczorem dostępne. Nie wiem, czy to było u wszystkich, czy nie, ale u mnie było coś takiego. Się zastanawiałem, czy to nie na takiej samej zasadzie jak te z pierwszej generacji, że było, że niektórzy dostali omyłkowo wcześniej te questy. I mnie zastanawia, czy wszyscy je mieli, czy nie wszyscy. Ale podejrzewam, że wszyscy, bo na grupie na Messengerze też coś pisali wieczorem dzień wcześniej, że questy już są z Ligi Johto. Z regionu Johto.
Możliwe,
Co?
że no wszyscy tak.
Nie zrobimy tego razem.
No, tylko połowa czasu została.
No.
<laughs> Ciekawe, czy wpadnie w końcu shiny.
Fajnie by było.
Ciekawe, czy wpadnie w końcu setka.
Też fajnie by było.
Jeszcze na Bogucicach żadnej legendy nie zdobyłem setki. Chyba że z Lucky Trade'a.
A z questów?
Też nie. Z questów zdobywałem, ale nie legendy.
Mm.
I zaraz moment prawdy. Co tam się trafi. Ale Giratinę gdzieś na jakiś kontach mam shiny. Co to te mrówki latają obok moich telefonów? Wypadł mi stąd. Aha, zrobiony, to mogę podnieść telefon. Nie latają mi gdzieś pod spodem mrówki?
Nie.
To dobrze. Szrot, szrot. O, tu też szrot. <laughs> I tu kolejny szrot.
A same środki.
No najlepszy na razie 1907, ostatnie konto. Ale to też jest szrotowaty. I szrot. Same szroty, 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 szrotem poganiają. Szrot, szrota, szrotem pogania. Masz shiny?
Nie.
Ja też nie. Nie wiem, co to jest grane, jakim prawem to tak, że nie ma shiny, nie ma shiny, no. Nie powinno tak być. No powinny, kurczę, same shiny wpadać. I to setki.
No.
Żeby nie było problemu z łapaniem, tylko jeden rzut, ciach, prach, łapać.
Fajnie by było.
Zawsze można było wtedy pineappa rzucić i więcej od razu candy zgarnąć. Jeden złapany.
Nie, ja go nie złapię. Nie.
To pora na drugiego.
Jak ja to rzucam?
Sama się zastanawiam, jak ja to się...
Beznadziejnie.
No, dokładnie. No ale siadł.
Już? Ja dopiero jednego złapałem. No
11, 12, 12.
i dalej nic. Już liczyłem, że będzie drugi, ale wyskoczył. Po długim namyśle. Jest drugi. 1906.
Auto.
Taki szrot. Co te auta się tu tak rozjeździły? No no.
No jeden i ten sam jeździ w kółko.
Tajniacy.
No.
Czemu kurczę normalnie tak trudno się to łapie? W sumie ostatnio złapałem wszystkie 6. <laughs>
No. A ostatnio nie złapałam.
Ale powinno być tak, rzuca się i od razu złapany, a nie męczyć się, tracić tyle czasu na łapanie jednego Pokemona. A tu szłoby już złapać kolejne i kolejne i więcej Stardustu, i więcej Stardustu, i więcej, więcej, więcej. <laughs> Bo Stardust trzeba ciułać. Ciu, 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 ciułała, ciu, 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 ciułała. <laughs> O, ciułała.
370.
Nie no, ja to chyba nagrywanie zatrzymam. No bo nim to złapię, to chyba wieki miną. Chyba że teraz się złapię. Nie, zatrzymuję. No to uciekł ten jeden. Już. Więc jest git. <laughs> No nie za bardzo uciekł, ale kij to było na lipnym koncie.
No tak nie za bardzo.
A nie zwróciłem uwagi, jak zatrzymałem filmik, że mało pokebali zostało, bo mogłem już dokończyć rzucać. A nie patrzyłem, ile jest. Nagrody, ciach.
Za ósmy etap i ten. Jak mu to było? Don Pan. Na Pineapie. Grejcik. Kurczę, z tego wszystkiego na innym koncie na Giratinę Pineappa rzuciłem. <laughs> Ale by było ja, jakby się złapała ta Giratina na tym Pineapie. Ty złapałaś! <laughs> Niechcący zamiast Goldena rzuciłem Pineappa i się złapało. Wszystko przez to, że w tym samym czasie tego Don Pana łapałem. Ale w sumie dobrze wyszło, bo więcej candy, tylko że to na tym drugim lipnym koncie. To taki minus.
Wielokrotnie.
No i teraz ho-oh, czy będzie shiny, czy będzie setka, nie shiny. Nie wiem, ile CP ma mieć setka. Jak gra w ping-ponga <laughs> z tym odbijaniem. No łabrzesz się. No nie to, to. Great. Może w końcu siądzie? Jeszcze nie. Liczyłem, że w ping-ponga zagrają z moim buddym, ale nie tym razem. No i siedzi. I to jest IV szrotowe. No, czyli questy Johto z regionu Johto zrobione. To jeszcze zostanie tylko przedstawić te całe questy od początku do końca, co tam trzeba zrobić, jakie nagrody.
No i tak, 5 złapanych, jeden uciekł. I etapy takie. Etap pierwszy, złap 3 trawiaste, wodne lub ogniste Pokemony za 10 pokebali. Wyślij prezent do przyjaciela, zadań Space'a. Złap Pokemona typu latającego za 500 Stardusta, nagrody za cały etap. 1 Silver Pineapple Berry, 2 Golden Raspberry i Xatu. Drugi etap, baw się z Buddy, nagroda Spinarak, daj Buddy 3 malinki, 5 Raspberry za to. Złap Pokemona typu robaczego za 500 Stardusta, nagroda za cały drugi etap. Raz Golden Raspberry, 2 Silver Pineapple Berry, Pineco. Etap trzeci. Wykonaj 3 rzuty z bonusem typu Great za Elite Charge TM-kę. Nie, bez Elite, za Charge TM-kę, kurczę, mam w głowie cały czas tą Elite Charge TM-kę, a tu się jeszcze przedłużony ten pierwszy sezon i jeszcze jej nie dostałem i czekam na nią. Druga misja na trzecim etapie, wykluj jajko za Snubbulla. Złap Pokemona typu normalnego za 500 Stardusta. Nagrody za cały trzeci etap to Silver Pineapple Berry, 2 razy Golden Raspberry i Miltank. Etap czwarty, ewoluuj Pokemona, nagroda Sudowoodo. Złap 5 różnych gatunków Pokemonów za 10 Great Balli. Złap Pokemona typu duch za 500 Stardusta. Nagrody za cały etap 2 Silver Pineapple Berry, 1 Golden Raspberry i Misdreavus. Etap piąty. Zrób zdjęcie, nie, zrób 3 zdjęcia Buddy, nagroda Szakle. Wykonaj 4 podkręcone zrzuty z bonusem typu Nice, nagroda Mantine. Złap Pokemona typu walczącego, nagroda 500 Stardusta. I za cały piąty etap jest 1 Silver Pineapple Berry, 2 Golden Raspberry i Hitmontop. Etap szósty. Złap Pokemona typu elektrycznego, nagroda 1 incense. Ulepsz Pokemona 3 razy, nagroda Mareep. Złap Pokemona typu stalowego, nagroda 500 Stardusta. Za cały szósty etap są 2 Silver Pineapple Berry, raz Golden Raspberry i Skarmory.
Etap siódmy. Złap Pokemona typu wodnego za Gligara. Ewoluuj Pokemona za King Rock. Ten kamień ewolucyjny cały. Złap Pokemona typu lodowego 500 Stardusta. Nagrody za etap siódmy. 1 Silver Pineapple Berry, 2 Golden Raspberry i Piloswine. Etap ósmy. Zrób zdjęcie lodowemu Pokemonowi. Nagroda Dragon Scale. Ten cały znowu jakiś kamyk ewolucyjny. Walcz z innym trenerem za 10 ultrabali i ulepsz Pokemona 6 razy za 500 Stardusta i nagrody za ósmy etap to 2 Silver Pineapple Berry, 1 Golden Raspberry i Don Pan. No i etap dziewiąty to same nagrody bez żadnych misji. 3 razy po 3000 expa się dostaje, plus na końcu 5 rare candy i ho-oh z Earthquake'iem. I to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Sayonara.